Spacerujemy sobie po Granadzie. Jesteśmy właśnie w kawiarni, żeby napić się kawy i żeby troszeczkę po prostu posiedzieć, pooddychać tym miastem. I wszędzie na każdym kroku spotykam ludzi, którzy są bardzo spokojni, którzy są bardzo szczęśliwi. Miasto jest jakby uśpione, jest niedzielne południe, więc jest sympatycznie. I myślę, że jest to taki czas, kiedy można naprawdę dzień, w którym czuć, że można pooddychać Bogiem. Więc dzisiaj Boże myśli, Boże kierunki i idziemy zwiedzać kościoły.
Nastrajają do uwielbienia, szczególnie tak ogromne, monumentalne i takie cudownie piękne. Te drzwi, które są po prostu potężne. Nie wiem, człowiek ma ochotę stać tutaj i już wielbić Boga, podnosić ręce i śpiewać. Boże, jak ja żałuję, że ja tak nie umiem śpiewać, żeby stanąć i tak zaśpiewać po prostu i oddać Bogu chwałę. Właśnie tu. Ja myślę, że jak budowali kiedyś świątynię, to właśnie z taką myślą. Ogromne drzwi, mosiężne ćwieki takie wbite w te drzwi, sceny biblijne, witraże w oknach i ta wielkość i ten kamień. Cudowna, cudowna.